Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to? Top model! Top model!
Siemano, z tej strony Ineczek MSP. A dzisiaj pierwszy odcinek z Top Model na MSP. Nasi uczestnicy musieli się upodobnić do osób właśnie z tej właśnie listy top. Więc trochę trudne zadanie, ale sobie wyśmienicie z tym poradzili i zapraszam do oglądania i oglądajcie do końca. Pierwszą osobą jest Jolanta Jolanta 49. Upodobniła się do Tarmarion. Naprawdę, co tu mówić? Jest po prostu mega, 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 jeszcze raz mega upodobniający Tarmarion. Przecież ona ma styl praktycznie identyczny. Czarne, czasami niebieski. No tutaj też jest niebieski, więc milion trylionów na 10. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, piszemy w komach Jolanta. Takie proste. Drugim uczestnikiem, <laughs> sorry, jest Stellik. Stellik upodobnił się do Donells. Stellik, szacun naprawdę, super look, git, gites, gites, naprawdę, jeszcze ty jesteś chłopem na MSP. No, chłop, po prostu też chłopy to mają bardzo mało ciuszków, więc szacun. Tutaj look, stopki, tak, stopki, tak. No tutaj nie powiem, no nie wypowiem się na ten temat. Będzie on na pewno w ankiecie, kto odpadnie, bo będą rywalizować ze sobą dwie osoby. Więc tutaj look, no mogłaś uzbierać te Starcoinsy i kupić sobie ten look, a nie brać ze swojej szafy. Jeszcze to praktycznie wszystko za level, oprócz tych tutaj spodni. Tak. Kolejny look od Sherry Biri. Nie ma szału, ale nie ma tragedii. Jak będziesz, myślę, że jak będziesz, myślę w ankiecie, kto odpadnie, no to myślę, że ty nie odpadniesz, bo jednak trochę wydałeś widać na ten look, małpka, włoski, no dużo trochę, bo te włoski chyba po 500 Starcoins, no. No ale tak myślę, że takie mocne 5 na 10.
Tutaj upodobnienie w looku, więc mały minus, że nie doczytałaś zadania, ale myślę, że upodobniła się ona do AG100 chyba. Taki jest chyba nick jej. No i powiem tak, ona tylko nosi czarne rzeczy, więc tutaj no na pewno przejdziesz, bo masz czarne rzeczy. No, po prostu <laughs> przejdziesz, bo ona nosi praktycznie cały czas te czarne rzeczy. XD, nie umiem się wysłowić. Andziu się upodobniło ogólnie i tutaj widzę, że biały, różowy, niebieski. No takie ogólne kolory topki. No myślę, że tutaj nie ma co powiedzieć, milion na 10, nie? Taka ocena moja. Tutaj osoba się upodobniła ogólnie też, tak bardziej na Halloween, ale też jest gitesowo. No ludzie, no topka się tak ubiera, no bardziej to mi podpasowuje pod Agę 100, bo ona ma takie czarne rzeczy. No ale powiedzmy, że jest ok, dużo dodatków widzę, więc jest git, o. Emociach milion, miliardów, milionów, miliardów na 10. Po prostu ludzie, ludzie, do Juny 13 zobaczcie, jakie to jest podobne. Do ich, bo ja oceniam ogólnie, ale to jest mega podobne, no ludzie, no. To jest po prostu gites. Ona tą rundę dzisiejszą wygrywa. Dostanie jakąś skromną nagrodę na koniec. Teraz tutaj po bokach wam się pojawi, kto ma odpaść. Może Sherry Biri, a może Karolinka, więc zapraszam do głosowania. I look Kiki Wiki też jest po prostu gitesowy. Identyczne upodobnienie. Zobaczcie sobie, nawet wam to pokażę tutaj. Oczywiście, zobaczcie, to też nie jest zapisany look, bo jeżeli tak, to niestety, no odpadasz automatiko, ale nie, bo sprawdzałem już. O, zobaczcie, nie ma. Zobaczcie, nie ma. Nie kłamię, nie oszukuję. No. Teraz się lognę na swoje główne konto i tam damy nagrodę wygranej osobie w tej rundzie. Proszę bardzo i damy jej, myślę, o tutaj na przykład, przykładowo takie piękne włoski oraz tutaj takie spodenki oraz takie budki. Aha. Co? Chłopcom? What? No, więc ja się z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, to jest bardzo motywujące. Mam nadzieję, że do tej pory, bo nagrywam o 16:11, wbiliśmy już 90 subskrypcji. No i się z wami żegnam i papatki.